Witajcie serdecznie na kanale IstrianEscape w specjalnym świątecznym odcinku. Tym razem przychodzimy do Was nie tylko ze świątecznymi życzeniami, te będą jeszcze, ale z miejscowością Motovun w wersji świątecznej. Chcecie zobaczyć, jak pięknie udekorowane jest to miejsce? To zostańcie z nami! Przy pierwszej bramie spotkaliśmy Patryka, Ciastka, i powiedział, że chętnie pokaże nam Motovun w wersji świątecznej. No to gotowi? Chodźcie! Zabraliśmy ze sobą ciastka, bo jak świątecznie, no to trzeba mieć ze sobą kompana. I do domku z Mikołajem niestety się nie dostaniemy, bo jest zamknięte, ale mam dobrą wiadomość, nie ma go w środku, więc pewnie kolekcjonuje już i przetwarza prezenty dla nas. To pójdźmy najpierw i zobaczmy mury. Z murów widoku dzisiaj zewnętrznego nie zobaczymy, bo jesteśmy, jak widzicie, w nocy. A przyszliśmy specjalnie po zachodzie słońca, żeby móc zobaczyć wszystkie piękne światełka i dekoracje. Ja nie wiem, czy to do końca jest legalne, żeby tutaj sobie siadać, ale chciałam Wam powiedzieć, że wejście na mury miasta jest płatne, ale na sezon świąteczny opłata ta została zniesiona i dzięki temu w takim świetnym miejscu jak to możecie porobić sobie pamiątkowe zdjęcia. Chodź, idziemy dalej, zobaczymy, co jeszcze ciekawego jest. Z pewnością w okresie świąt zrobicie w Motovunie niejedno bardzo ładne zdjęcie. Dobrze, zaraz zrobimy Ci selfie. Ale to pójdzie na Instagram, w pionie. Jesteście ciekawi, jak wygląda główny plac w Motovunie w wersji świątecznej? Zobaczmy. Ale się świeci.
Z tego przepięknego miejsca, jakim jest Motovun w Chorwacji na Istrii, składamy Wam najlepsze życzenia świąteczne. Spędźcie czas z rodziną i odpocznijcie. A ciastkowi Patrykowi bardzo serdecznie dziękujemy za udział w dzisiejszym nagraniu. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!